Cześć, witajcie, z tej strony Robert, sezon do koszenia w pełni, więc przechodzimy do kolejnej kosiarki Ecovacs Goat tysiąc dwieście R T K. I to jest sprzęt, który rzeczywiście łączy aż trzy technologie, jeżeli chodzi o nawigację, co było dla mnie dużym zaskoczeniem. Nie wiedziałem, że można to wszystko razem połączyć, ale rzeczywiście działa to i daje absolutnie fantastyczne efekty. I zanim przejdziemy dalej, tylko wspomnę o tym, że no mieliśmy już właściwie chyba trzy albo cztery technologie nawigacji, jeżeli chodzi o koszenie. Na początku mieliśmy tylko przewody ograniczające, czyli wkopane w ziemię. Później pojawiły się R T K, czyli właśnie oparte o satelity. Później pojawiły się te roboty koszące, które miały kamery i lidary i one rzeczywiście moim zdaniem spisywały się najlepiej. No i wchodzi Ecovacs, który ma i lidar, i kamerę, ale również R T K, czyli również pozycjonuje się na podstawie satelitów. I to połączenie rzeczywiście jest bardzo skuteczne, ale przechodzimy sobie do rozpakowania. W zestawie dostajemy oczywiście samą kosiarkę, stację bazową, mamy oczywiście wkręty, żeby je wkręcić w ziemię, żeby przytwierdzić samą stację bazową, żeby nam się gdzieś nie ruszała. Jest stacja R T K, która składa się z czterech elementów właściwie. To są dwa słupki, które łączymy razem, na górę wkręcamy powiedzmy samą tą stację R T K, gdzie ona odbiera satelity. No i na dole mamy taki trójząb ruchomy, który wbijamy sobie gdzieś w ziemię. Głównie chodzi o to, żeby oczywiście dodatkowo wbić to gdzieś koło samej, samej kosiarki albo gdzieś dalej, bo mamy również takie specjalne jakby uchwyty do kabla, żeby gdzieś go ładnie schować. Ale chodzi oczywiście o to, że oprócz tego, że satelity sam zbiera robot, to żebyśmy mieli stację referencyjną, która jakby będzie nam pozycjonowało to urządzenie i będzie powodowało, że zawsze będzie precyzyjnie jeździł. Możemy to wbić sobie obok, możemy gdzieś dalej, w zależności jak nam kabel pozwoli i jak będziemy mogli to zrobić. Chodzi głównie o to, żeby nad tą stacją R T K była wolna przestrzeń, jeżeli chodzi o niebo, żeby było dobrze widoczne, żeby nie było żadnego daszku i rozchodzi się o to oczywiście jak taki lej, więc musimy mieć powiedzmy gdzieś tam pod kątem czterdziestu pięciu stopni co najmniej wolną przestrzeń nad nami. I właściwie tyle. Możemy to zamknąć w piętnastu minutach, tak na dobrą sprawę. Podłączamy do prądu i gotowe. Na początku oczywiście ustalamy sobie nasz kod, który domyślnie jest chyba cztery zera. Możemy sobie go zmienić w razie, gdyby ktoś nam chciał buchnąć naszą kosiarkę, żeby nie mógł jej ponownie użyć. No i tak na dobrą sprawę po uruchomieniu y, mamy kilka informacji odnośnie tego, jak korzystać z kosiarki. Y, I tak na dobrą sprawę y, no, przechodzimy sobie właśnie do skanowania tego naszego ogrodu. Y, działa tutaj system albo ręcznego mapowania, czyli jedziemy telefonem po prostu i nawigujemy, co wam pokażę. A jeżeli mamy wyraźne krawędzie trawy, w sensie są jakieś ładne rabaty porobione, tak dalej, jakieś chodniczki, jest to zrobione tak powiedzmy ze sztuką, to tak na dobrą sprawę robot rozpoznaje te krawędzie sam, więc ustalamy go na, ustawiamy go na początku, klikamy i on automatycznie wszystko przejedzie. Natomiast w moim przypadku jest tak, że część mam tych rabat, część mam powiedzmy gdzieś tam ziemi jeszcze nieporobionych, no i część mam murku, gdzie rzeczywiście tam musimy ręcznie pojechać, żeby to wykosił jak najdokładniej.
No i po zeskanowaniu ogrodu możemy oczywiście dodać sobie drugą strefę, później klasycznie robimy jakby ścieżkę z jednej strefy do drugiej i robot będzie przejeżdżał. Tutaj producent zaleca, że ma być to jakaś ścieżka leśna, będziecie to widzieli na ekranie, natomiast spokojnie po podwórku czy po jakiejś kostce też, po kamyczkach gdzieś tam przejedzie. Tym bardziej, że ten robot jest wyposażony w naprawdę bardzo, ale to bardzo dobry system jezdny ze świetnymi kołami. No właśnie, przejdźmy do tego, jak wygląda robot, więc no, robot jak robot ma oczywiście dwa koła pędne z tyłu, z przodu są dwa koła, które są takie, że tak powiem, luźne, czyli one po prostu się samoistnie obracają w zależności od tego, jak dużo momentu i jakie koła są pędzone te tylne. W ten sposób też robot się obraca. Bieżnik jest najlepszy, ten z tych najlepszych, w sensie ten taki z tymi kołkami takimi pionowymi, nie z tymi pasami. Z doświadczenia wiem po kilkunastu robotach już przetestowanych, że właśnie te kolce są najlepsze i wtedy robot, nawet jeżeli gdzieś jedzie po jakiejś śliskiej nawierzchni, jest duży uskok, jakaś pochyła, stroma nawierzchnia, to się nie zakopie i nie będzie wyrywał trawy, więc to jest świetne rozwiązanie. No i oczywiście mamy tarcze, są noże tnące, które są również w zestawie, kilka, żeby sobie ewentualnie je wymienić później. Mamy też inf-, oczywiście informacje w aplikacji, kiedy należy wymienić te noże, ale też można sobie to spokojnie sprawdzać. Pod spodem jest również bateria, no i przypominam, bo chyba to jest najważniejsze. Tego typu roboty co jakiś czas można umyć od spodu bieżącą wodą, powiedzmy z węża. Natomiast nie może być to woda pod ciśnieniem, czyli najlepiej to robić albo jakoś delikatnie, albo po prostu zdjąć rączkę z węża, żeby po prostu, po prostu polać to wodą. Pod ciśnieniem, myjką ciśnieniową tego nie robimy. No i po zeskanowaniu ogrodu, tak na dobrą sprawę to tyle. Możemy ewentualnie dodać tą drugą strefę, jak mówiłem. Możemy dodać również ewentualnie jakby miejsca, które mają być, yy, jakby omijane przez robota, czy jakieś rabaty, jeżeli mamy w środku jakieś drzewko, albo wiem, że tam będzie, nie wiem, jakiś basen, albo yy, jakiś piknik ktoś robi, to można sobie takie rzeczy dodać. Natomiast oczywiście robot omija dynamicznie wszystkie przeszkody, za pomocą A I rozpoznaje je kamerą. Ale to wszystko zależy od tego, jak tutaj będzie wysoka trawa i jak mamy równy trawnik. U mnie ten trawnik nie jest specjalnie równy, niestety. Zanim przejdziemy do tego, jak robot jeździ, przejdźmy do aplikacji, która wizualnie wygląda naprawdę bardzo fajnie. Oczywiście możemy mieć tam kilka różnych urządzeń. Przechodzimy sobie do naszego robota. Robot oczywiście u góry ma również specjalną klapkę, przycisk stop do awaryjnego zatrzymania i jest tam oczywiście taki pinpad, że możemy ewentualnie po menu się poruszać. No i są takie dwa wystające bąbelki, które są oczywiście do tego, że jeżeli wpadnie tam deszcz, to robot wykrywa, że jest deszcz, wraca do stacji No i przez trzy godziny na przykład nie wyjeżdża, czyli w momencie, kiedy spadł deszcz, no taka jest karencja. Można oczywiście sobie zrobić dłuższą, krótszą. Polecam tego nie zmieniać. W sensie te trzy godziny to jest minimum, żeby trawa gdzieś tam wyschła po jakimś takim większym deszczu, a koszenie mokrej trawy oczywiście sensowne nie jest. Na głównym ekranie oczywiście mamy naszą mapę, jak robot jest naładowany, można wybrać sobie, czy kosimy automatycznie wszystko, czy dany obszar, czy tylko krawędzie, czy koszenie ręczne. Można również sterować i bawić się jak samochodzikiem, więc to jest fajne. No i zwracam uwagę, że to, że można wybrać, że kosimy tylko krawędzie, jest bardzo przydatne, biorąc pod uwagę, jeżeli chcemy, żeby na przykład trawka trochę się zrobiła wyższa, na przykład w momencie, kiedy będą wysokie upały, żeby ją jakby ścinać trochę wyżej. To oczywiście można zmienić również w aplikacji. Od góry mamy przycisk kamery, który oczywiście jest zabezpieczony pinem, który sobie ustalamy, czy tam ustaliliśmy właściwie na początku i w momencie, kiedy jest aktywowany, mamy podgląd na naszą kamerę. Robot przodem patrzy do kamery, kamerą patrzy do przodu w momencie, kiedy jest w stacji dokującej. Natomiast ta stacja dokująca pod dwoma względami jest zrobiona absolutnie kapitalnie. Po pierwsze, jest jakby możliwość zobaczenia, co jest za tą stacją, czyli widzimy właściwie cały obszar i to jest bardzo fajne. Druga sprawa, te pałąki w momencie, kiedy robot wjeżdża i się ładuje, są zrobione w ten sposób, że nawet jeżeli by się coś działo po jakimś czasie, bo wiadomo, że te wszystkie szyny trzeba gdzieś tam trochę czyścić, bo one oczywiście gdzieś tam mogą zajść jakąś delikatną korozją po dłuższym czasie, co mi się zdarzyło na jakimś tam kilkuletnim robocie, to tutaj jest to zrobione tak, że nawet jak robot wjedzie, to ta szyna jest na tyle długa, że nawet jeżeli nie dojedzie do końca, to on i tak będzie się ładował. To jest świetne rozwiązanie. Część robotów, tych, które dłużej pracują na ogrodach, najczęściej mają wtedy problemy, że dojeżdżają i nawet jeżeli się troszeczkę cofną, to niestety te piny już nie dosięgają, powiedzmy, do jakby kontaktu ładowania. Tu tego problemu na pewno przez wiele lat nie będzie i uważam, że to jest świetne rozwiązanie. Oczywiście można zdalnie sobie tutaj sterować robotem, można nagrać film, zrobić zdjęcie, więc jest to dość wygodne. Można również tam jakby włączyć sobie ręcznie, pojeździć na odległość, więc możemy traktować takiego robota koszącego również jakiego takiego stróża domu czy też ogrodu. Później mam mapę, gdzie możemy oczywiście włączyć sobie właśnie te nasze ścieżki, strefy zakazu wjazdu, zmienić nazwę i tak dalej, i tak dalej. Można oczywiście mapę stworzyć od nowa, jeżeli będziemy chcieli, mając na uwadze, że na przykład coś się zmieniło na ogrodzie, nie ma z tym większego problemu. No i później mamy ustawienia. Jest pomoc, dziennik, ile metrów, ile razy powiedzmy kosił. Ustawienia koszenia mam oczywiście wysokość. Ja mam ustawione na cztery centymetry, jest delikatnie albo duża wydajność, więc albo szybciej, albo wolniej jedzie. Mam oczywiście albo płaski teren z krótką trawą, ja mam tak zaznaczone, natomiast to tylko ze względu na to, żeby unikać przeszkód, bo jeżeli te, w tym trybie po prostu nawet jeżeli będzie leżał wąż ogrodowy, to on go ominie. Jeżeli zaznaczymy sobie normalne środowisko albo wysoką trawę, To oczywiście nie będzie zawieszał ewentualnie się na dużych kępkach trawy, ale wtedy na przykład już czegoś, co leży na ziemi bezpośrednio, bardzo niskiego nie ominie. Ale nie ma problemu z piłką, z wężem. Sprawdzałem te klasyczne rozwiązania i tutaj jest to rzeczywiście bardzo dobre. No mówię, mamy lidar plus kamerę do omijania tych elementów, które gdzieś znajdują się na ogrodzie i to wypada tutaj świetnie. Są obszary, oczywiście można zaznaczyć sobie, jak wysoko ma ścinać trawę w trybie koszenia tym autonomicznym. Kierunek koszenia możemy sobie zmienić w zależności od tego, jak mamy nachyloną powierzchnię, ale też jest dodatkowo fajna funkcja, żeby zmieniał kierunek co drugie koszenie, żeby kosił w tę kratkę. Bardzo fajne, biorąc pod uwagę, że, że po prostu no, nie kosimy cały czas w jedną stronę, no bo trawa po prostu się tak będzie układać, szczególnie jeżeli jest trochę wyższa, więc raz, że będzie ładniejszy efekt, będziemy mieli taką szachownicę, czy tam właściwie kratkę, a druga sprawa jest taka, że po prostu lepiej będzie wtedy robot kosił. Tryb krawędzi. Bardzo fajnie, że mamy tutaj trzy opcje. Koszenie krawędzi, czyli będzie autom- automatycznie sprawdzał, jak blisko jest krawędzi, czy będzie mógł dojechać, bo jest jakiś murek, czy jest jakaś rabata, żeby ewentualnie na nią wjechać. Koszenie transgraniczne, czyli będzie próbował cały czas jechać środkiem po granicy, żeby kosić równo do krawędzi. No i trzecia rzecz to koszenie wzdłuż granicy, którą zrobiliśmy na mapie, czyli będzie jechał kołem po granicy i wtedy no rzeczywiście gdzieś tam te narożniczki mogą być niedokoszone. Ale generalnie nie miałem tutaj większego problemu, za każdym razem yy, właściwie oprócz tego murku, który u mnie jest taki, gdzie stoi robot, reszta elementów była dokoszona tak właściwie na zero i właściwie podkaszać nie musiałem, więc wypada tutaj świetnie. Czujnik deszczu, ochrona zwierząt, więc można oczywiście włączyć, żeby robot nie jeździł tam od dziewiętnastej na przykład do siódmej, chociaż oczywiście w nocy też może jeździć, bo radzi sobie, ma kamerę, ma lidar, w oparciu o G P S jeździ, więc to jest wszystko w porządku. Później przechodzimy sobie do ustawień robota, ustawienia bezpieczeństwa, tu oczywiście jaka ma być głośny alarm, piny, tu można wszystko sobie pozmieniać, lokalizacja na mapie, połączenie jak wygląda, jeżeli chodzi o sieć Wi-Fi i powiedzmy te wszystkie inne rzeczy, konserwacja, czyli ostrza, tutaj u mnie już są do wymiany, inteligentne rozpoznawanie jakichś tam dodatkowych rzeczy, to są funkcje laboratoryjne, więc on się tutaj będzie tego cały czas oczywiście uczył. Aktualizacja, głośność, tu może oczywiście ograniczyć sobie głośność i wtedy on po prostu wolniej jeździ, wolniej tnie na przykład, natomiast ja zrobiłem sobie, żeby była głośność duża, bo on jest praktycznie niesłyszalny ten robot. R T K to oczywiście zasięg powiedzmy mapy, jeżeli chodzi o satelity, więc tutaj wszystko widzimy. To oczywiście automatycznie też przy aktualizacji na przykład robota może wystąpić aktualizacja bazy R T K, która jest połączona ze stacją kablem, więc to zrobi się wszystko automatycznie. No i pomoc, i tak na dobrą sprawę tyle. Sam robot jeździ bardzo precyzyjnie i y, mam wrażenie, że to rzeczywiście jest zrobione tak jak te m, takie najlepsze roboty koszące. On jest cichy, ostrza y, wirują bardzo szybko, Zawraca bardzo dobrze, ani razu mi się nigdzie nie zakopał, chociaż zwracam uwagę, że takie gwałtowne ma te obroty. Czasami zaczyna się obracać w momencie, kiedy dojeżdża do krawędzi, zaczyna powoli obracać i później nagle taki szybki zwrot. Nie wiem, w czym tu jest magia i jakby na czym to polega, ale tak to mniej więcej wygląda. Fakt jest taki, że robot oczywiście zaczyna powiedzmy nie zawsze w tym samym miejscu, jedzie, kosi, na końcu przejeżdża krawędzie w, w odwrotnym kierunku do wskazówek zegara, więc y, wygląda to bardzo dobrze jak w przypadku większości robotów, czyli najpierw środek, później krawędzie. Oczywiście jeżeli ma inne strefy, to najpierw pojedzie do innej strefy i krawędzie na końcu. I jakość koszenia jest naprawdę bardzo dobra y, i przede wszystkim to jest ten sam poziom głośności jak Stiga, czyli bardzo, bardzo cicho. Zwracam uwagę, że na przykład Dreame roboty są troszkę głośniejsze, bardziej słychać napęd. Tu w przypadku Ecovacs'u, tak jak w Stidze, praktycznie go nie słychać, więc robot jest praktycznie bezszelestny, pomimo tego, że nie zaznaczyłem mu tutaj żadnej funkcji dodatkowej, żeby jeździł ciszej. W moim ogrodzie spisuje się świetnie. Oczywiście gdybym miał aktywną drugą strefę, by przejeżdżał bez problemu, podejrzewam, bo jakby napęd jest tutaj bardzo w porządku i koła są z moim zdaniem najlepszym bieżnikiem, tak jak w Dreame A jeden Pro. Uważam, że naprawdę bardzo udana konstrukcja i powiem szczerze, że ta cena jest taka bardzo porównywalna. Jednak mówimy o robocie, który no, ma dodatkowy system oprócz tego wizyjnego, czyli kamery i lidaru, ma również system R T K, więc ta precyzja jazdy jest naprawdę bardzo, bardzo dobra. To jest jeden z lepszych robotów koszących, który miałem. Ma sporo fajnych funkcji, sporo możliwości jakby konfiguracji. Aplikacja jest bardzo przejrzysta, nie było żadnych błędów, ani razu mi się nie zawiesił. No właściwie no, po instalacji, która trwa kilkanaście minut, puszczasz go i jeździ. Ustalasz harmonogram albo ręcznie go puszczasz i tak na dobrą sprawę cały czas ogród masz po prostu skoszony. I tak na dobrą sprawę chyba o to chodzi. Więc podsumowując, ja jestem zadowolony. Naprawdę Ecovacs jako pierwsza kosiarka, którą testowałem, spisuje się świetnie. Tych modeli oczywiście jest więcej na rynku, więc możecie sobie sprawdzić, jak one wyglądają, czym się różnią. Ten jest na tysiąc dwieście metrów, więc jeżeli macie mniejszy ogródek, to niepotrzebna jest e, tak rozbudowana funkcja. No i można też po prostu wtedy tą kosiarkę z tymi samymi właściwie funkcjami, tylko kupić taniej, bo będzie na mniejsze powierzchnie. Natomiast nawet jeżeli macie większy ogród, a chcecie przeoszczędzić, nie ma z tym problemu, żeby kupić na mniejszy ogród czy na mniejszą powierzchnię robota, po prostu częściej będzie jeździł do stacji doładowywać się. Natomiast jeżeli puszczamy robota gdzieś koło dwunastej, bo mamy pewność, że wtedy trawa jest sucha, to jeżeli będzie kosił albo puszczamy go dopiero po siedemnastej, jak już powiedzmy słońce jest niżej, to on i tak pewno skosi do, do późnego wieczora i nie będzie z tym większego problemu.
Więc bateria na ogół w przypadku robotów, jeżeli nie mamy jakichś gigantycznych ym, ogrodów, nie jest problemem. Dajcie znać, co myślicie, może macie, korzystacie, jak to wygląda u Was. Czy potrzebujecie takich robotów, czy jednak lubicie sobie ręcznie skosić. Ja przyznam, że nie lubię ręcznie kosić i lubię patrzeć, jak te roboty robią za mnie. Taka moja filozofia. Ale oczywiście narożniki czasami, czy inne prace ogrodowe, no, są już do wykonania i tutaj jakby bez tego obejść się niestety nie da. Aktualną cenę oczywiście macie w opisie. Dzięki bardzo, trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.
The ocean, so full of emotion.